8 września i czytanie karty dnia z talii Droga Duszy. Zapraszam Cię serdecznie. Dla przypomnienia, wczorajszy tydzień zakończył się przepiękną taką spiralą na osi czasu. Najpierw była przewodniczka, potem był siewca, a potem był sędzia. Czy dzisiejsza karta zamknie nam tą spiralę, czy ją pociągnie dalej? Zobaczmy. Syn. Bardzo mocno czuję, że karta syn, informacja o dziedzictwie, które dajesz, jest jak najbardziej kontynuacją tej spirali. Ty, idąc przez życie, jesteś dla siebie przewodniczką. Siejesz nasiona, które potem zbierasz i które w efekcie Twoich decyzji są konsekwencjami do rozpatrzenia przez sędziego. Sędzią, pamiętaj, możesz być Ty albo czynnik zewnętrzny. To Ty decydujesz, komu pozwalasz osądzać swoje czyny. A syn, no cóż, jest to ciało z ciała, krew z krwi, czyli to jest autentyczny owoc tego, co zasiałaś. Ta spirala płynie dalej. Dla mnie jest to niesamowite, bo po owocach go poznacie, czyli to, co zasiałaś, teraz zbierzesz owoce tego. Twój syn jest owocem. Tu nie chodzi o fizycznego syna, takiego, wiecie, którego urodziłyście, tylko chodzi o owoc tego, co zbierzecie. I to jest w energii męskiej, czyli to jest czynnik w materii, mocno w materii. Niech się dzieje zatem. Niech się dzieje ta przygoda z tą spiralą. Niech ona nam pokaże, co jest teraz dla nas ważne do zrobienia. Z miłością. Katarzyna Hojan.